Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy Bóg staje się człowiekiem. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy miłość przychodzi do człowieka. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy Bóg staje się bliski człowiekowi. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy gromadzimy się wszyscy wspólnie przy jednym stole. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy pragniemy odszukać dobroć w drugim człowieku, którą dał nam Pan Bóg. Cicha noc, święta noc. To czas, kiedy Pan Bóg odkrywa przed nami największe dobro, dobro przemiany ludzkiego serca.
Witam serdecznie dyrekcję, nauczycieli, pracowników szkoły i rodziców. I Was, drodzy uczniowie. Boże Narodzenie niesie z sobą wielką radość i nadzieję, ale jest także wezwaniem do zadumy nad miejscem Boga w naszym życiu. W klimacie Świąt Bożego Narodzenia klasa szósta A serdecznie zaprasza na jasełka zatytułowane Niesforna klasa. Życzymy głębokich duchowych przeżyć, zapraszamy do wspólnego kolędowania, a za wszelakie usterki serdecznie przepraszamy.
Zapraszamy.
Co tu się dzieje?
O ratunku, on mnie bije! Ona mnie ugryzła w szyję!
Proszę pani, ona kłamie!
Ja? Ja kłamię? Ty bałwanie, ja pokażę tobie zaraz.
Dzieci, och nie wszyscy naraz. Spokój, spokój, cisza dzieci. Mateusz, gdzie ty znowu lecisz?
Niech się pani nie przejmuje, biega, bo się denerwuje.
Moi drodzy, gdzie Natalka? Ala, przestań szczypać Bartka!
Bartek mnie uszczypnął pierwszy.
Bo podarłaś mi mój wierszyk.
To nie wierszyk był, lecz list. List miłosny, proszę pani.
Bartek się zakochał w Ali.
Bartek się zakochał w Ali. Bartek się zakochał w Ali.
Dzieci, cisza! Dosyć mam już tego!
Mateusz, pożycz trochę kleju.
Nie pożyczę, kup se swój, bo ten klej jest tylko mój.
Nie mówi się seleć sobie.
Każdy sobie rzepkę skrobie, będę mówił jak chcę, nic do tego tobie. Hej Bartek, pożycz mazaki, moje gdzieś się pogubiły.
Pogubiły się, ciekawe, same sobie poszły? Może je zgubiłeś, brachu, kup se nowe i po strachu. Patrzcie, któż to taki?
Przebieraniec!
Może urwał się z choinki.
Lub, lub z teatru uciekł może.
Wow, jaki śliczny! O mój Boże, to jest anioł najprawdziwszy na świecie! Anioł? W naszej szkole? Nie do wiary.
Pewnie, że mnie anioł.
W naszej klasie? Wśród tych wszystkich tu matołów?
Każdy człowiek ma anioła stróża, a tym bardziej dzieci, co zapewne wiecie. Anioł przed złem każdego człowieka chroni i w niebezpieczeństwie go broni.
Anioł stróż, przed czym mnie ostrzeże? Anioł stróż, na boksie się nie zna, karate nie trenuje. Ale wiesz co, aniele? Jeśli chcesz mnie ustrzec od złego, spraw, by jutro nie było dyktata z polskiego.
Albo zrób coś takiego, by tabliczka mnożenia weszła mi do głowy bez uczenia.
A za mnie zawsze odrabiaj pracę domową.
Znam oczywiście ortografię i tabliczkę mnożenia, lecz dziś coś ważniejszego mam wam do powiedzenia.
Haha, anioł i jego ważne sprawy. Bardzo jestem ciekawy, co interesującego być może, gdy chodzi o sprawy Boże. Nie słuchajcie anioła, o wiele ciekawsza jest diabelska szkoła.
Macie w piekle komputery?
Albo górskie rowery?
Mamy wszystko, czego zapragniecie. Najlepsze batony w piekielnym bufecie. Na śniadanie lody, a na obiad się serwuje z McDonalda hamburgera.
Chyba dla ochłody. Chyba raczej z burgera od Maglucyfera.
Każdy deser też dostanie, a na deser takie danie. Czekoladki i roladki, ciastka i sałatki, dropsy, chipsy i cukierki. Chyba Że ktoś woli wafelki.
Chcemy, chcemy jechać z tobą!
Kto się decyduje, niech paluszek swój przekuje i podpisze ten bilecik, że ze mną poleci.
Stop! Co robicie, dzieci? Nie wszystko złoto, co się ładnie świeci. Czekaj, dam ja ci nauczkę. Jak śmiesz bałamucić dzieci? Są w świecie tacy, co podpiszą ci bilecik. Dorosłych bab obietnicą. Jest wielu takich, co uwierzą i podpiszą bez pytania. A od dzieci proszę z dala.
Czekaj, diabeł, idę z tobą!
Mądry chłopiec, chodź mój mały, to był wybór doskonały. Tylko złóż mi ten podpisik krwawy.
Uważaj, jesteś w piekle jedną nogą.
Mi tam w piekle się podoba, taka wolność i swoboda. Można jeździć na rowerze, można grać na komputerze.
Jeśli wolność cenisz sobie, zostań z nami, o wolności ci opowiem. A ty, diabeł, precz uciekaj, pomysłów sobie zaniechaj, bo ci Bóg z jasnego nieba tak przyłoży, gdzie potrzeba, że w święconej wodzie wykąpiesz się cały.
To są tylko dyrdy mały, wykąpię się cały, brr, ja nie cierpię święconej wody. Przepraszam, wychodzę, mam coś ważniejszego do roboty.
Cóż to, diabeł już nie zachwala swoich deserów. Wiedzcie, moi drodzy, że w piekle nie ma komputerów i w ogóle żadnych bajerów. Nie ma tam też wolności, nie można tam iść w gości. Piekło to wieczna nędza i wieczne cierpienie. W niebie czeka na was zbawienie. A tymczasem mam dla was zaproszenie, abyście świętowali Boże Narodzenie.
Boże Narodzenie?
Aniołku, a czy to daleko? Czy kanapki wziąć musimy, by je zjeść, nim dolecimy?
O nic się nie martwcie, dzieci. Przecież anioł z wami leci. Komfort podróży jest zapewniony. Lecz czegoś oczekuję też z waszej strony. Należy zmienić myślenie, czyli od grzechu żyć daleko. A bilet wstępu to uśmiech i dobre uczynki. Co powiecie na to, chłopcy i dziewczynki? Czy potraficie być dobrzy, żyć w miłości, dawać innym szczęście i dużo radości?
Ja chyba nie wydolę, nie potrafię być aniołem.
My też przecież nie jesteśmy aniołami, lecz się postaramy.
Co ja teraz zrobię? Tyle dusz anioł mi sprzed nosa sprzątnął. Jak się piekło o tym dowie, to mi batów nie oszczędzi. Czeka na mnie sagan smoły, Madejowe łoże. O mój Boże! Co ja mówię? O mój Boże, ja już chyba zwariowałem. A może ktoś z Państwa podpisać chce cyrograf? Zapraszam do biura. Niech złoży mi swój autograf. Ulgą podatkową jest objęta cena. Lecz niestety widzę, że tu chętnych nie ma. A w Betlejem?
Nie przyjmuję chętnych od teraz.
Przychodzimy my także do Ciebie.
Nasz Jezu kochany, my jesteśmy dzieci, więc złota nie mamy, ale to, co możemy, dzisiaj Tobie damy.
Ja dam dla ciebie fajnego resoraka i pysznego lizaka.
Myślę, że przyda ci się tobie moja latarka. Jest świetna, naprawdę latarka od Bartka. Ta latarka służyła do czytania książek. Gdy mama gasiła mi światło, wtedy pod kołdrą czytałem bajki.
Mój prezent jest niewielki, mam tylko ulubione cukierki. Ja nic nie mam, Panie, więc Ci daję moje dobre zachowanie i mój uśmiech od rana i jeszcze Ci, Jezu kochany, kolędę zaśpiewamy.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Dziękujemy, aniołku, dobrze nam z tobą było. Ojej, co za cuda. Tylko czy to się przypadkiem wszystko nie śniło?
O ile to sen, to ja jeszcze śpię.
No cóż, moi mili, zakończona moja misja. Myślę, że zadowolona będzie niebiańska komisja. Pamiętajcie zawsze, że i w waszych sercach Jezus się narodził. Więc nie pozwólcie, by was diabeł zwodził.
Teraz ja rozumiem, jaki byłem głupi. Tak niewiele brakowało, by diabeł nie kupił.
Wszyscy mieliśmy ochotę zobaczyć piekielne cuda. Aniołek nam uświadomił, że podróż do piekieł to niechybna zguba. Hej, aniołku, zostań w naszej klasie.
Zostań z nami, zostań z nami!
Nie myślcie, że zostaniecie tutaj sami. My, aniołki, zawsze jesteśmy z dzieciakami. Czuwamy, by wam się nic złego nie stało. Moja przyjaciółko i mój mały kolego.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry pani.
Czy coś się stało? Nie ma śmieci, nie biegacie, nie krzyczycie. Może klasę pomyliłam? O tak grzecznej klasie do tej pory tylko śniłam.
Widocznie spełniły się pani sny. Ta grzeczna klasa to naprawdę my. Tylko trochę odmienieni przez Boże Narodzenie.
Chwileczkę, to ja mam coś do powiedzenia w sprawie Bożego Narodzenia. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia składamy wszystkim tu zebranym serdeczne życzenia. Niech w waszych sercach zamieszka pokój, radość i miłość.
Niech blask nocy betlejemskiej rozjaśni wszystkie cienie waszego życia, a Boża dziecina niech też i nasze serca odmienia, abyśmy umieli dzielić się chlebem, miłością i życzliwością z każdym człowiekiem.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się darzyło, mnożyło każde stworzenie, co by się darzyły kury ciubate, gęsi sadłate, co byście mieli tela wołków, wiela w płocie kołków, tela cieliczek, wiela w lesie jedliczek, tela łowieczek, wiela magmo ziorneczek, tela krów, wiela w brogu plów, co by się darzyły kunie z białymi nogami, co byście orali sztyrzoma pługami, jak nie sztyrzoma, tuż trzoma, jak nie trzoma, tuż dwoma, jak nie dwoma, tuż jednym, ale godnym. Sięgnijcie do pieca, wyjmijcie kołocza, sięgnijcie do skrzyni, wyjmijcie pół świnie, piekliście, kłóciliście, kolędnikom daliście, na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by się darzyło cały Boży rok, co by niczego nie chybiało, a z roku na rok przybywało, byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, ale przez to, czym dzieli się z innymi. Klasa szósta A podzieliła się z nami najpiękniejszym darem. Darem przemiany, które pochodzi od samego Boga, który rodzi się w Betlejem, ale przede wszystkim rodzi się w naszym sercu. Dlatego prosiłbym, abyśmy jeszcze raz gromkimi brawami podziękowali aktorom za ich piękny występ. Jasełka to pewna tradycja, ale jasełka to czas, kiedy my chcemy to, co zobaczyliśmy, przenieść na naszą codzienność, do naszej klasy, do naszych rodzin, do miejsc, w których się spotykamy, aby tam dokonywała się przemiana naszych serc. Bardzo serdecznie dziękuję klasie szóstej A, która już jest tu schowana, za ich występ, za ich trud, za ich poświęcenie. Ale dziękuję im też za ten występ dzisiejszy, a przede wszystkim chciałbym podziękować za ten występ, który odbył się dwa dni temu dla osób niepełnosprawnych. Bo to, jaki człowiek jest dla człowieka chorego, słabego, niepełnosprawnego, to w sposób szczególny pokazuje wielkość człowieka. I to też pokazała klasa szósta A, kiedy pierw wystąpiła przed nimi. Dlatego jeszcze raz podziękujcie im za to, że przed każdą publicznością i z takim samym zapałem występują.
Bardzo serdecznie dziękuję Wam, kochani rodzice, za to, że jesteście. Przede wszystkim za to, że jesteście z nimi. Dla nich to jest tak bardzo ważne. Nieraz dzieci mówią, bo mój tata był ze mną, bo moja mama była ze mną, czy na zawodach, czy na basenie. To jest coś, co mi sprawia wielką radość, gdy oni to mówią. Dzisiaj Wam dziękuję za Waszą obecność na ich występach. Myślę, że to dla nich też jest takie podniesienie na duchu, dodanie skrzydeł anielskich do ich codziennego życia. Także bardzo Wam, rodzice, dziękuję za to, że jesteście, za Wasz trud wychowania właśnie w wartościach chrześcijańskich. Wielkie, wielkie brawa i wielkie Bóg zapłać dla Was. To wychowanie rzeczywiście w pierwszej kolejności mają rodzice, ale to wychowanie kontynuują nauczyciele. Wam też dziękuję za ten trud, który wkładacie w szkołę, który wkładacie w przekazywanie nie tylko wiedzy, ale przede wszystkim mądrości, aby tą zdobytą wiedzę umieli przekazać w sposób praktyczny, właśnie kierując się tym, co tutaj zostało pokazane w tych jasełkach. Przemiany poprzez Boże Narodzenie. Uczniowie kochani, podziękujcie wielkimi brawami swoim nauczycielom. Chciałbym również podziękować gospodarzom tego miejsca, czyli paniom dyrektor, za wasz trud włożony w młodzież, za kierowanie naszą szkołą, by dalej się rozwijała w duchu góralskim, czyli w duchu miłości do ojczyzny i do Kościoła. Niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi na ten czas, a ja zapraszam również teraz na scenę przewodniczącego samorządu szkolnego, który też do nas skieruje swoje słowa. Pewnie będą to i życzenia, i wielkie słowa miłości dla wszystkich. Jeszcze raz dziękuję klasie szóstej A i wam wszystkim tak licznie zgromadzonym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Święta Bożego Narodzenia to czas radości, pokoju, refleksji i dobrej nowiny. Niech ona wyzwoli w nas to, co najlepsze, da siłę do podejmowania z powodzeniem nowych wyzwań nowego roku, świąt białych, pachnących choinką, skrzypiącym śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej rodzinnej atmosferze. Świąt dających radość, odpoczynek oraz nadzieję na nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Życzy samorząd szkolny.